Dzień doberek, dzień doberek. Mamy to, mamy to, pierwszy dzień vlogmasu. Witam wszystkich w pierwszym dniu grudnia. E, rozpoczynamy vlogmas. I słuchajcie, dzisiejszy odcinek będzie o tym, em, żeby zrobić sobie jakieś takie rozeznanie, co mamy w domu z ozdób y, świątecznych, żebyśmy nie kupując, nie dublowali tego, co już mamy, bo wystarczy to troszeczkę zmienić, troszeczkę naprawić, troszeczkę poprawić, yy, zrobić trochę w innej aranżacji i będzie też idealnie. Dzisiaj zobaczycie parę rzeczy, które robiłam w poprzednich latach, a na pewno w poprzednim roku i zobaczycie, w jakim to stanie jest. No bo wiadomo, to cały sezon stało, potem zostało gdzieś zapakowane, zmagazynowane, tu się coś uszknęło, tam się coś urwało, tu byśmy chętnie coś zmienili. Tutaj gałązki zielone, które kiedyś były zielone, przestały być zielone i zrobiły się suche, które możemy wymienić na nowe. I tak, y, możemy sobie to wszystko y, zrewa... Dobra, cięcie. <laughs> Zrewitalizować <laughs> i możemy sobie to y, ponaprawiać. Jed-, są, jest kilka takich rzeczy, które y, no, będą nam potrzebne y, i najlepszym przyjacielem majsterkowicza w domu jest klej na gorąco. Y, tym klejem możecie naprawić praktycznie każdą ozdobę świąteczną, zrobić nową i tak dalej. Y, będą nam też potrzebne na pewno bateryjki, bo mamy całe mnóstwo rzeczy na baterie i te baterie z zeszłego roku na pewno już się wyeksploatowały, padły. Mamy całe mnóstwo tych łańcuszków ledowych, mamy różnego rodzaju inne ozdoby, które um, Po prostu świecą. A jak już ogarniemy to wszystko i zobaczymy, jaki mamy jeszcze pomysł ewentualnie na coś nowego, no to wtedy możemy sobie pójść do y, sklepu i tą brakującą rzecz dokupić. Ale fajnie jest, jak sobie to wcześniej przemyślimy, bo jeżeli pójdziemy do sklepu, w którym wszystko jest dostępne, świeci się, gra i y, błyszczy, to wtedy tak kompulsywnie zaczynamy kupować rzeczy, które potem ewentualnie albo się nam przydadzą, albo nie. Więc dzisiaj, kochani, zapraszam Was na rewa... Czemu ja wymyślam sobie takie trudne słowa, których nie umiem potem <laughs> wypowiedzieć? Pytajcie się mnie, nie wiem. Będziemy po prostu poprawiać, naprawiać, yy, tworzyć yy, te nasze ozdoby, które mieliśmy w poprzednich latach i ewentualnie będziemy sobie myśleć, co tutaj można przy nich zmienić, co naprawić, co dodać. Więc zapraszam Was, kochani, dzisiaj na taki pierwszy odcinek Vlogmasu. Kto pamięta wianek, który robiłam z Wami we Vlogmasie w zeszłym roku? I popatrzcie, mm, parę rzeczy tu z niego niestety nam zleciało. O, ja tu jestem przygotowana, ja mam herbatkę w świątecznym kubeczku, no bo tak to teraz będzie. Herbatkę, kawkę. I e, słuchajcie, no jak widać tutaj parę rzeczy przez to przechowywanie spadło i trzeba to poprawić. W tym wianku fajne jest to, że tutaj nie było żywych gałązek, tylko y, sztuczne, y, te zielone, i dlatego nie musimy ich tutaj y, wymieniać. Potem pokażę Wam drugi wianuszek, w którym były użyte świeże gałązki, że też bez problemu można to fajnie powymieniać. I teraz oczywiście klej na gorąco. Pamiętajcie też, żeby jeżeli kleicie klejem na gorąco, zawsze sobie coś włożyć na, na blat, na stół, gdziekolwiek to robicie, żeby Wam się nie pobrudziło. I teraz, kochani, sprawdzamy sobie, co i gdzie nam spadło. I ja tu widzę, o, tu w tym miejscu możemy sobie w ogóle, no nie wiem, wymienić tutaj niektóre rzeczy, które nam tutaj nie odpowiadały. No i to jest dobry moment na to, żeby to zrobić. O. No, bo to akurat teraz jest idealnie. Tu mi spadła szyszka, więc tu będzie szyszka.
Wianek jest um, zrobiony na podkładzie ze styropianu, ale oczywiście możecie sobie taki wianek zrobić na podkładzie, który Wam pasuje, który macie do dyspozycji, albo który będziecie mogli zrobić, bo będzie też jeden vlogmas, w którym pokażę Wam, jak szybko i fajnie zrobić sobie taką bazę pod wianek. Yy, zupełnie bezkosztowo, więc to też może się niektórym przydać. Takie bezkosztowe inwest- dekoracje, tak? Dekoracje. Mam tu jeszcze jedną szyszkę, która mi gdzieś tutaj zleciała. O. Słuchajcie, szyszki ym, pozbierane w zeszłym roku. Można jeszcze w tym roku sobie gdzieś pozbierać parę takich szyszek. W związku z tym, że na dworze jest zimno i mokro, to one są pozamykane, ale to jest kwestia chwili. Jak weźmiecie je do domu, położycie koło, nie wiem, koło pieca, koło kaloryfera czy gdziekolwiek, one się Wam pięknie otworzą i wtedy bierzecie sobie jakąś farbkę białą, może być, nie wiem, jak słuchajcie, nie macie farbki białej, to możecie nawet wziąć trochę pasty do zębów na gąbeczkę i te brzeżki tych szyszeczek delikatnie yy, pobielić i to wtedy fajnie wygląda. Słuchajcie, zobaczcie, mój wianek wcale nie był taki bardzo zmasakrowany, ale yy, trzeba na nim poprawić yy, żaróweczki, bo ja tutaj nie ściągałam tego kompletu w zeszłym roku. O, moje koty chyba jedzą, bo słychać z daleka, że coś mi tam spadło. Pewno jakieś naczynko z karmą. I y, oczywiście musimy tutaj wymienić baterię, bo te nam się tutaj... One się jeszcze delikatnie y, świecą, ale y, nie będzie to widoczne specjalnie, więc... Bonia, w którą stronę to się otwierało? Nie taki ze mnie znowu MacGyver, słuchajcie, jak nie wiem, zawsze mam z tym problem, jak to tu się otwierało. Dobra, trzy dni później. No nie wierzę, że ja to jestem taki <laughs> MacGyver, że nie umiem sobie nawet baterii wyjąć. No ale dobra, wyjmujemy te baterie.
I montujemy sobie świeżynki i to będzie zaraz inny efekt. O! <laughs> Ja Wam zgaszę później światło, żebyście zobaczyli, jak to fajnie wygląda. Dobra. No i tak. Wianek niby z zeszłego roku, ale y, całkiem fajnie tutaj wymagał naprawdę niewielu poprawek y, i możemy go y, już umieścić w docelowym miejscu i może nas przez następny sezon cieszyć. Czas się skończył tej aranżacji, więc zdejmujemy. O. Te rysunki idą znowu do schowka. Będą czekać, nie wiem, na wiosnę, na lato, zobaczymy, zobaczymy. Mam tutaj też dwa moje obrazki, które malowałam w zeszłym roku, więc jeżeli ktoś ciekawy jest, jak malowałam te dwa zimowe, świąteczne właściwie, nie zimowe, obrazki, to odsyłam do vlogmasu z zeszłego roku. No. I mamy to, słuchajcie, ja oczywiście nie będę dekorowała dzisiaj całego domu, ale takie pierwsze świąteczne um, takie akcenty fajnie już y, mieć i zaczynać sobie budować ten nastrój. Y, no ja wiem, że nie wszyscy lubią to tak od razu, ale y, to jest w końcu vlogmas, więc y, trzeba zbudować atmosferę.
Wszystkie te trzy elementy wykonywałam z Wami w zeszłym roku we Vlogmasie, więc jeżeli ktoś jest ciekawy, jak powstawały te elementy, to zapraszam. Możecie się cofnąć do vlogmasu z zeszłego roku. I kochani, e, mamy następny wianuszek. Czekajcie, tak. I ten wianuszek jest zrobiony z kolei na podkładzie ze słomy. E, też go robiłam w zeszłym roku. I e, tutaj już była sytuacja inna. E, z tej, z tego wianuszka spadło mi tu więcej elementów, więc zaraz je z powrotem umieszczę. Ale między tym, tym wszystkim e, był poumieszczane zielone elementy. Ja sobie w tej chwili zaraz Wam tutaj zrobię cięcie i zobaczycie, jak przyniosłam sobie ze swojej, ze swojej działki gałązki daglezji. Czemu daglezji? Jeżeli chodzi o iglaki, to z daglezji, kochani, nawet jak ona Wam wyschnie, to igiełki nie spadną, więc ja na przykład bardzo lubię dodawać daglezję. No nie spadną też z tui, z takich tych krzaczków, no bo wiadomo, że z sosny czy ze świerku to igiełki spadną. Więc ja sobie tutaj umieszczę te gałązki od nowa w tym wianku. No i fajne jest to, że no, mamy początek grudnia, tak? Dzisiaj jest pierwszy, więc one na pewno nam znowu powysychają, ale jak się ma dostęp do świeżej zieleniny, to można sobie w każdej chwili to wymienić. Więc Ja postaram się te gałązki tutaj tylko powklejam te elementy, a zielone gałązki to tylko poutykam w koło, żeby można je w każdej chwili wymienić na świeże, powiedzmy tuż przed świętami. Najpierw zrobię tutaj przegląd, gdzie nam co spadło. Tu widzę jedna szyszka też ledwo wisi. Od razu ją wezmę i od nowa przykleję. I tak, kochani, tym sposobem możemy y, przez wiele lat używać y, sobie tych samych ozdób. Możemy je tylko ewentualnie y, delikatnie zmieniać, co nam tam y, przyjdzie, bo to, to tutaj jest klej na gorąco, to, to się nie trzyma y, na wieczność, jak sami widzicie, że się podrywało samo, y, więc y, można je wyłożyć, od nowa wkleić, wziąć na przykład inny kolor, zostawić same szyszki albo podokładać jakieś ciekawe elementy. No i zawsze będzie coś nowego, coś innego. Można taki wianek y, użyć y, zupełnie w innym miejscu w domu, y, w innej aranżacji. Kto nie ma zwierzaczków w domu, może sobie tutaj w to wstawić na przykład doniczkę z, z gwiazdą betlejemską. Ja gwiazdy betlejemskiej od kilku lat już nie kupuję, odkąd się dowiedziałam, że jest trująca dla zwierzaczków. Tym bardziej, że ja teraz też mam małe kocie dziecko, które generalnie moje koty, moje koty nie gryzą mi kwiatów, bo to są koty, które mogą wychodzić na zewnątrz i one tam mają na zewnątrz wystarczającą ilość atrakcji, ale no nie ryzykuję, bo mały to tutaj testuje teraz świat i może się zdarzyć, żeby mi tutaj chciał coś podgryźć. No a jak wiemy, ja się też dowiedziałam, że, że ta gwiazda betlejemska jest wyjątkowo toksyczna, bo szczególnie dla, no dla nas też, dla y, ludzi, ale no, no my mamy ten, mamy swój rozum, nie będziemy jej jeść. Y, a nawet jeżeli ktoś na przykład robi dekorację y, z gwiazdą betlejemską i ją tnie, y, to y, ona puszcza taki sok i wtedy trzeba bardzo uważać, żeby nie zatrzeć oka, nie mieć kontaktu z żywnością i żeby sobie nie zrobić krzywdy.
No wiadomo, z dziećmi i ze zwierzątkami jest o tyle gorzej, że yy, no, yy, to my musimy za nich pomyśleć i musimy po prostu to z ich yy, pola zasięgu zabrać. O, tu mamy takie coś, możemy dołożyć. Nawet małe jakieś gwiazdeczki jeszcze możemy sobie tu wykorzystać. I tyle. I zobaczcie, wcale to nie trwało długo, żeby poprzyklejać te wszystkie elementy. O. I teraz już sobie klej wyłączę i, i kochani, ym, będę sobie yy, utykała te zielone elementy. I zobaczcie, ja to będę tak tutaj starała się wkładać, żeby tego nie wklejać, tylko yy, tak ożywić jakby na nowo ten wianek. Między tymi elementami są różne szparki, dziurki yy, i można sobie te elementy tam yy, elegancko powkładać. O. No słuchajcie, jak mi zapachniało, bo to jednak yy, ta żywica tutaj to pachnie. Jak się zrobiło miło. No, yy, słuchajcie, w najbliższych vlogmasach będziemy też robić mm, ciasteczka już, bo yy, słuchajcie, yy, te ciasteczka wszelkiej maści, pierniczki, cudawianki, one są fajne właśnie w tym okresie <clears throat> oczekiwania i yy, ja idę zawsze sobie <clears throat> do mojej mamuni na kawkę codziennie, no to będziemy sobie y, ten przedświąteczny czas umilać właśnie takim ciasteczkiem y, czy pierniczkiem, więc y, będziemy, będziemy w niedługim czasie właśnie robić y, takie przedświąteczne smakołyki, bo nie wiem jak u Was, ale potem jest tak, że, yy, że w czasie świąt to tych słodkości potem już jest tyle, że człowiek tych takich malutkich słodyczy typu ciasteczka, pierniczki już tak nie docenia. A przed świętami no to jest super, można sobie zrobić kawusie, można sobie zrobić, nie wiem, jakąś korzenną herbatkę, I, i do tego wziąć sobie właśnie takie ciasteczka jakieś, takie drobne pierniczki. Wcale nie musimy się tym obżerać. Możemy sobie wziąć, nie wiem, jeden czy dwa do kawki i, i tak sobie celebrować ten przedświąteczny czas. Ja bardzo lubię ten czas. Zawsze u nas w domu to był taki fajny czas. I ja to yy, wyniosłam z domu. U nas się celebrowało yy, takie rzeczy, więc yy, to było takie, yy, takie miłe, ekscytujące oczekiwanie na święta. Muszę tak tutaj gdzieś to włożyć, żeby mi tutaj... Tu czy tu? O. No i zobaczcie, jak wianuszek zyskał yy, na świeżości. <laughs> Można powiedzieć, że zyskał na świeżości. Ten mi tutaj coś nie pasuje, to tutaj go lekko skrócimy. Tu dodamy i, i tyle, ale nie, no to mi tu jeszcze coś nie pasuje. Tak zrobimy, tak. Ale y, ja tym razem, słuchajcie, nie poprzestanę i wykorzystam sobie do tego łańcuch świetlny, który miałam na tym jesiennym wianuszku, więc y, nie wiem, czy go użyję, ale spróbuję. I teraz, kochani, specjalnie y, zmniejszyłam światło, y, żeby sobie tutaj rozplanować ten łańcuch świetlny. I y, tak go tutaj. Pierwsze może gdzieś zahaczymy bardziej. O. No i teraz, słuchajcie, no od spodu to nie musi być, bo wiadomo, od spodu nie jest potrzebne. I tak musimy sobie tutaj jakoś to pozakręcać, pozakręcać. W miarę równo tam o szyszki można pozahaczać. O. Tutaj też już te żaróweczki y, powinny być wymienione, ale ja stwierdziłam, że jeszcze, jeszcze, jeszcze je chwilę zostawię, bo jeszcze nie jest tak najgorzej, bo one były wymieniane właśnie y, jesienią. Y, te żaróweczki co prawda mają zimny, y, zimne światło, za którym ja średnio przepadam, ale na jednym y, wianuszku takie mogą być. O. Jedziemy, jedziemy. Ten łańcuch jest dość długi, więc pewno starczy nam dwa razy w koło.
I tak. No. Jedziemy jeszcze dalej. Mm. Słuchajcie, zawsze mi się trafia kocie dziecko przed świętami. No i w tym roku, w zeszłym roku zastanawiałam się, czy Jacek rozbierze choinkę, a w tym roku dorosłe koty już się specjalnie nie interesują takimi rzeczami, ale Czaruś, wszystko przede mną. No i przed nim. To będą jego pierwsze święta, więc dla niego choinka jeszcze na dodatek, która coś tam świeci w środku, no to będzie coś nowego, więc nie wiem, czy mi jej nie rozbierze. No i tak, mam wianuszek i zaraz Wam pokażę, gdzie go umieszczę. Wstawiłam do środka taki lampion, który dostałam od mojej Marzenki. Marzenuś, zobacz, jak się ładnie przy, przydał. No i tak, sto, stół y, serweta robiona na szydełku przeze mnie i taka kompozycja, która będzie już tutaj takim drobnym akcentem w salonie. I on będzie jeszcze podekorowany zupełnie inaczej. Tu jak zwykle będzie stała choinka, ale póki co i tymczasem, i jak na pierwszy dzień vlogmasu, jakiś jeden drobny szczegół i mamy to. I tyle, kochani, w dzisiejszym vlogmasie. Coś zaczęło się tutaj świątecznego już dziać. Będzie się działo codziennie coś y, świątecznego, więc jeżeli lubicie oglądać mój kanał, y, to wciśnijcie subskrypcję, łapkę w górę, żeby nic Was nie ominęło i będę szczęśliwa, jeżeli zostawicie dla mnie jakiś komentarz. A tymczasem wszystkiego dobrego, miłego dnia i do juterka! Pa, pa!